Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Warcraft i kontynuujemy. Dzisiaj zaczynamy drugą misję kampanii ludzi.
Forces of dark.
Pewnie.
The orcs around Grand Hamlet are becoming increasingly brazen in their attacks, and our spies inform us that they are amassing a large army to march against the town. The king is sending you, along with a small detachment of troops, to rally the people and defend the town against all opposition.
Okej, czyli tam orki się zbierają dookoła jakiegoś miasta. I generalnie jest ich całkiem dużo, więc król wysyła nas. I mamy bronić miasto. Pewnie. Mamy strzelców, bardzo dobrze.
My lord, my lord,
I oni też mają większy zasięg.
my lord.
Zmniejsz mi to proszę do normala tym razem. Znaczy tym razem, no już w tym momencie po prostu.
Yes, my lord, my lord. Yes. Yes. Your bidding. Yes, my lord. Yes.
Okej, tu jest kopalnia, bardzo dobrze.
Your bidding. Yes, my lord.
Harvestuj.
My lord.
Dawaj tych chłopów.
Yes, my lord. Yes, my lord. My lord. Yes. Your bidding. Yes. Yes. Yes.
Dobra, ty robisz kolejnego, wy sobie tutaj spacerujecie.
My liege. Yes.
A podejdź jeszcze kroczek.
Yes.
To wygląda, jakby tutaj nic nie było.
Yes.
Zapraszam.
My lord. Yes, my lord. Your will, sire. Yes.
Zobaczmy z tej strony.
Your will, sire. Yes, my lord.
Dobra, wiesz co, ty może nie zwiedzaj.
Yes.
Ty raczej tutaj pozwiedzaj jeszcze troszkę.
Yes, my lord.
Robisz się czy nie? Robisz. O Jezu, teraz tak nagle bardzo wolno.
Your will, sire. Yes.
Biorąc pod uwagę, że poprzednią misję grałem dosłownie przed tą.
Command. My lord.
Nawet nie było jakoś bardzo przerwy między tym.
Your bidding. Your will, yes, sire. My lord.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Your bidding. We are under attack.
Dawaj, dawaj, uciekaj, mówię.
Yes. Your will, yes, my lord. My lord.
Ty harwestujesz golda z nim.
Your bidding. Yes, my lord.
A, musimy farmy zbudować. No nie.
The orcs are approaching. Yes. My liege.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Yes. My liege.
No uciekaj, na co ty czekasz?
Yes.
Aż cię zabiję?
Yes.
Okej. Odpowiedział mi.
My lord. Your bidding.
To nie była odpowiedź, której oczekiwałem, ale odpowiedział.
Yes.
Dobra, trzeba by jednego wziąć, żeby tą farmę zbudować.
My liege.
Ewentualnie kogoś stracić, ale nie wiem, czy ja chcę kogokolwiek tracić.
Your will, sire. Yes.
Buduj tutaj.
Yes.
Okej, no tylko jednego tylko wykorzystamy.
Yes. Yes, my lord.
No niedobrze, że on się tam napatoczył.
Your bidding, my liege. Yes.
Ale teraz już przynajmniej wiemy, że łucznicy to jest to, w co musimy iść. Tak samo jak tam byli włócznicy.
Yes, my lord.
Ty sobie tu buduj. Tu jeszcze możemy jedną tu, ewentualnie później w tę stronę pójść.
My liege. Yes, my lord.
Ojejaj. No, dawaj, dawaj. Może jednak trochę przyspieszymy jednak. Niech będzie na fast.
Work.
My liege.
Wydaje mi się, że tak, harvestuj golda.
Yes.
Uzbierajmy szybko jak najwięcej golda, tak z 5 co najmniej tych pezantów naszych, może 6 nawet.
My liege.
Wtedy będzie można pójść w wojsko.
My liege. Yes, my lord.
No pewnie to jest taka sama mapa jak, znaczy
Yes, yes.
taki sam cel. Dokładnie cel. Jak było to w drugiej mapie orków, czyli po prostu na mapie są porozrzucane jakieś wojska i weź je pozabijaj.
My liege. Yes, my lord. There are yes, command.
Nie spodziewam się tu niczego innego.
Yes. Your will, sire. Yes. Your will, sire.
Dawaj go. Oni tam w dwójkę.
Your my lord.
Ty go jeszcze w plecki. Bardzo dobrze.
Yes, my liege.
Oni pewnie z czasem by do nas przychodzili po prostu.
Yes. Your bidding? Yes.
Ale pójdziemy ich wybijemy. Tylko mnie zastanawia jeszcze... Chyba była tam możliwość zbudowania właśnie Lumbermilla, żebyśmy mogli sobie łuczników robić.
My lord.
Bardzo dobrze. Dobra, no ci na razie muszą do golda wystarczyć. 10 tysięcy. To wydaje mi się, że nie ma szans, żeby nam to nie wystarczyło. Dawaj tego chłopa, dawaj, dawaj.
Your command. Your bidding?
Farma.
Yes, my lord.
Kolejny pezant. No i zaraz Lumbermilla budujemy, robimy tych łuczników i przebiegniemy po prostu po przeciwnikach.
Yes.
Chyba nie wiem, czy jest sens czekania ich tutaj, znaczy na nich tutaj. Bo jakby nie było, no jak oni będą w takim tempie przychodzić, jakby tu przychodzili cały czas jeden za drugim, no to jeszcze, ale tak to... Chociaż jakby tak przychodzili cały czas, to też nie byłoby kiedy się rozbudować zbytnio, więc też ma to sens, no.
Work complete, my liege. Yes. Your command, my liege.
Dawaj kolejnego.
Yes.
Pięciu chłopa, okej, tu jeszcze jeden się robi. Myślę, że na tym skończymy. Myślimy go jeszcze do drewna. I zaraz lumbermill, baraki i na tym będziemy kończyć w sumie, jeżeli chodzi o budowę. Później tylko paru łuczników i tyle.
My liege. Yes. Your will, sire.
Dobra, trzeba będzie ich powzmacniać.
Your will, sire.
Ja w sumie nigdy nie wzmacniałem tych innych wojsk.
Command. Your bidding?
Może one też są warte wzmacniania, ale jakoś nie czułem, żeby to było potrzebne.
Yes.
Najpierw w zupełności sobie radziłem tymi... Jak oni się nazywali? Tymi spearmanami. A później jak już były te demony, no to już nawet nie było o czym mówić.
My liege.
Wiesz co, a skop może te drzewko dalej, bo te ci nic nie da chyba.
Yes, my lord.
Tak on je skopie. 2,5 tysiąca golda już mamy.
My lord. Yes, my lord.
Weź im pomóż z drewnem. Z goldem widzę nie mamy problemu, ale drewna mamy dosyć mało. Fajnie w ogóle, że te lasy się dopasowują do tego, co żeśmy tam powycinali.
The orcs are approaching. Your will, sire? Yes, My lord. My lord.
No atakuj go.
Yes.
Dawaj, dawaj, ja wiem, że masz mało życia, ale nie ma takiego pierdzielania się.
My lord. Yes.
Tak jak tu wycięliśmy, o to zamiast tak być po prostu kwadrat, no to są faktycznie takie ucięte pod skosem. No nie jest to nie wiadomo co, ale na pewno jest to przyjemne, że to tak wygląda ładnie.
My lord.
Lumber mill potrzebuje jeszcze jedno drewno. Dobrze. Postaw z tej strony pewnie.
Yes, my lord.
I tu myślę mogę drogę postawić jedną. Akurat. Wtedy tu baraki, może tu baraki. Chociaż nie wiem, czy nie byłoby lepiej drogę w tę stronę postawić. I tutaj baraki i baraki. A może za daleko ją postawiłem. Trudno. Golda to my akurat mamy. Lumber mill się produkuje. Produkuje. Buduje.
Your bidding? Yes. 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 My yes, my lord.
Odsuńmy was stąd. Bo te drewno, bardzo powoli idzie to drewno.
Yes, my lord. My liege. Yes.
Ścinaj.
Work completed.
Work, work. A dawaj, wzmacniaj ich pewnie.
My liege.
Nie mam drewna? Aj, aj, aj. A ile drewna potrzebuję? 500. No to oni muszą je wykopać.
My liege.
A trochę im tu schodzi niestety.
Your bidding? Your bidding?
Chodź ty, harvestuj.
Yes, my lord.
Z tej strony może byłoby trochę szybciej. Okej. Ciekawe jak to działa właśnie, jak oni kopią ten sam hex. Znaczy tą samą kratkę. Czy oni to wykopią szybciej na przykład? Następną już?
Your will, sire?
Czy trzeba pilnować właśnie tego, żeby kopali inne?
Yes, my lord. Your bidding? Yes.
Każdy jeden. Wydaje mi się, że trzeba tego pilnować.
Yes.
Dobra, tu mamy jeszcze 400 drewna, trzeba będzie ich tutaj gdzieś wysłać. Mamy ten lumber mill, który sobie tu ulepszamy.
My liege.
Znaczy ulepszamy sobie tych naszych strzelców. Dobra, idą z drewnem, pewnie.
There are enemies nearby. My liege. Yes. Your will, sire?
Dawaj, dawaj, uciekaj, uciekaj!
Yes. Under attack. Your will, sire?
Fatalnie.
Yes. Yes. Your will, sire?
Dobra, przynajmniej był ulepszony i trochę obrażeń zadawał. Okej, no to ostatnia droga nie była potrzebna, ale trudno.
Yes, my lord. My liege? Yes. My liege?
Zapraszam was tu.
Yes, my lord.
Harvest.
Your bidding?
No jeden niech sobie idzie tutaj kopać, jeden sobie niech idzie tutaj kopać.
Yes, my lord. Yes.
Tutaj kliknąłem na początku. Ty chyba nie rozumiesz, co ci kliknąłem, kumple. Dobrze, rozeszliście się jakoś. Tu budujemy i jak oni przyniosą, to będziemy mogli akurat postawić kolejnego. Ty dawaj tutaj.
My lord. Yes.
Zbieraj golda.
Work complete.
No już jest zdecydowanie dłuższa ta misja, ale
My lord.
nie jest to coś, na co można by narzekać, szczególnie biorąc pod uwagę, że jeszcze nawet nie zaczęliśmy czyścić mapy.
Yes.
No ale na razie budujemy sobie armię. A, nie postawię drugich baraków, jak oni wykopią to drewno, no bo zacząłem stawiać łucznika.
Dobra, niech armia się już robi, no co? Oni sobie tutaj będą kopać i powoli przynosić, a armia już będzie się stawiać. 5 miejsc mamy. No myślę, że właśnie 5 łuczników w zupełności wystarczy tutaj.
Command. Yes. Your will, sire. Yes.
Mamy 400 drewna. Nie kopcie tego samego, proszę.
Your will, yes, my lord. My liege.
Niech sobie zbierają. No teoretycznie jak oni już przyniosą, to już więcej drewna mi nie będzie potrzebne, więc w sumie wyślij jego tutaj, żeby on już zbierał golda.
Yes. The orcs are approaching. Yes. We are under attack, my lord.
Dawaj go tam.
Your bidding? Yes, my lord. Your command, sire.
Dawać, dawać go.
My lord.
Dawaj.
Yes.
Wszyscy na orka. Musiał zabić. No musiał zabić po prostu, nie mógł się powstrzymać.
Your will, sire. Yes, my lord. Your bidding? Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my liege. Yes, my lord. My lord.
Ty też zbieraj drewno dalej.
Yes, my lord.
No nie wiem, czy zdążę te drugie baraki postawić. Daj mi jeszcze trochę szybciej, co? Ta misja nie jest na tyle trudna, żeby się tutaj jakoś bardzo lenić nad nią.
Yes. Your bidding?
O, a może daj jeszcze. Zapiszmy i dajmy jeszcze szybciej. Czemu nie? Najszybciej już teraz.
Your command?
Zróbmy sobie tu parę tych oddziałów i tyle. Wzmocnieni do końca, bardzo dobrze.
My liege, my lord.
Nie mogę budować nic więcej, ale w sumie nic więcej nie potrzebujemy.
Your command?
I w sumie mogę ich zrobić 6, skoro ten jeden pezant sobie umarł.
My lord.
A czy umarł? Został zabity. 300 golda. Nie no, myślę, że w zupełności to wystarczy.
Your command?
W sensie, no wyślę ich tutaj do kopalni, ale
My lord.
nie wydaje mi się, żeby to było potrzebne.
Yes. My lord. Yes. Your command? Yes.
Zapraszam.
Yes, my lord.
Takim oddziałem się tu przejdziemy.
Yes.
Tamten niech pilnuje po prostu jeden z drugim.
Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. We are under attack.
Siema.
Yes.
Pięknie. A tamci najwyżej będą po prostu jako zapas i tyle.
Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
Ale jaka ładna, czysta woda, co? Wcześniej chyba nie było takiej.
Yes.
Chociaż, nie no, jak już orkowie przejęli władzę, no to wtedy już była taka brudna, ale tu jest taka ładna, niebieska.
Yes. Yes, my lord. Yes, my lord.
Nawet go.
Yes, my lord.
Pięknie. Ciekawe, czy oni nie mają miasta jakiegoś.
Yes.
Nie, no raczej nie, bo w drugiej misji chyba jeszcze nie było żadnego miasta.
Yes, my lord. Yes, my lord. Yes.
Okej, tu już się wychodzi z mapy.
Yes. Yes. Yes.
O, siema.
Yes.
Jeden nam padł.
Yes.
O, tam ktoś idzie. Ominęliśmy go. No dobra.
Yes. My lord.
Na szczęście możemy tutaj się obronić.
Yes.
Bardzo sprawnie. Dawać go.
Yes. Your bidding? Yes, my lord.
A tak w ogóle to możemy postawić kolejnego.
Your will, sire? Yes.
Tych wycofajmy.
My liege?
Żeby tu od dołu bronili.
Yes. My liege? Yes.
No i to by było na tyle, no co?
Yes.
Też bardzo krótki odcinek, tak samo jak poprzedni, no ale taka jest krótka misja, nic nie poradzimy.
Your command? Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. My lord. Yes, my lord.
Dobra, tu jakiś tam Spearman.
Yes, my lord.
O, halo, tu macie jednego. Okej, no jeden prawie leży.
Yes.
No nie wiem, czy jakieś posiłki będę dobierał w sumie.
Yes. Yes, my lord. Your bidding?
Okej, to ciekawe. Nie zdążyłem nic zrobić nawet, zapraszam tutaj.
My lord. Yes. Yes. Yes, my lord.
Tu nic nie ma.
Yes, my lord.
Tutaj też niekoniecznie.
Yes.
Zobaczmy w tym miejscu jeszcze, czy nic nie ominęliśmy. Nie, to już jest rzeka.
Yes, my lord.
Bo to będzie chyba najbardziej zwiedzona mapa, jaką mieliśmy, co? Chociaż nie, najbardziej zwiedzona to była ta chyba czwarta czy piąta u orków.
Yes, my lord. Yes.
Nie, generalnie wszystkie, w których nie mieliśmy możliwości budowy bazy.
Yes, my lord.
Nie, nie wszystkie, bo ta jedna była z oblężeniem.
Yes, my lord.
Bo to tamte dwie, w których nie mieliśmy możliwości budowy bazy, to były najbardziej zwiedzone mapy, no bo po prostu musieliśmy zwiedzić je w całości, żeby wszystko znaleźć.
Yes. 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 Yes, my lord.
W jednej trzeba było wyeliminować wszystkich, w drugiej trzeba było uratować te peony i tą babeczkę.
Yes. Yes. Yes.
No.
Yes. Yes, my lord. Yes, my lord.
Jezu, on się ledwo na mapie pojawił i zniknął od razu. Piękne.
Yes, my lord.
Nie mogę więcej. No tak, w sumie nikt nie zginął od ostatniego czasu, jak tam próbowałem kliknąć.
My lord. Yes. Yes, my lord.
No i zostali prawdopodobnie już tylko gdzieś tutaj na dole, no ale już sprawdzę na wszelki wypadek tutaj.
Yes, my lord.
No tu już nic nie będzie. Zapraszam.
Yes, my lord. Your bidding? Yes.
Podejdźcie sobie pewnie.
My lord. Yes.
Tutaj coś widać? Nie.
Yes, my lord. My liege? Yes, my lord.
Zapraszam.
Your will, sire? Yes.
Oho, kolejny przyjemniaczek.
Yes, my lord.
I wygrana. Pięknie. Także co, dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!